Dzień dobry, kochane, witam Was serdecznie. <laughs> Słuchajcie, jak to jest? Powiedzcie mi, jak to jest, że byłam już tak wiele razy w tym sklepie. Znam ten sklep jak własną kieszeń. Przecież większość rzeczy, jakie sprzedają, to są te same, te same, powtarzają się, powtarzają, niewiele nowości. A jednak za każdym razem, jak tu przychodzę, to jestem dziwnie podekscytowana. Co to jest? Co to jest? Powiedzcie mi, czy też tak macie? <laughs> Mam nadzieję, że tak. Zaczniemy sobie naszą przygodę od sekcji As Is. Ja zawsze lubię właśnie na początku sobie tam wejść i później jeszcze jak wychodzę, to tam jeszcze szybciutko sobie zaglądam. Ona jest tak bardzo wygodnie umieszczona przy samych kasach. Ale fajnie, słuchajcie, dzisiaj nie ma wiele osób tutaj. Bardzo się cieszę, bardzo fajnie. Mam nadzieję, że w miarę szybko nam się zejdzie. Nikogo przy kasach. No właśnie, więc tak sobie jeszcze później przy wyjściu jeszcze tam raz lubię zajrzeć na wypadek, gdyby coś w międzyczasie nowego przynieśli. Także już przerzucam kamerkę i oglądamy, idziemy.
Bardzo kiedyś chciałam mieć tą kanapę, ale sąsiadka takie dwie miała i jak zobaczyłam, że dokładnie co tydzień, zawsze w weekend prała, to już mi się troszeczkę odechciało.
A tutaj taka fajna, y, zwykła, klasyczna meblościanka w kolorze leśnej zieleni. Chyba trzydzieści dolarów, dolarów na przecenie, tak, z dziewięćdziesięciu dziewięciu na sześćdziesiąt dziewięć. Ależ piękny kolor kanapy. Nie wiem, czy kamera odda tutaj ten piękny, taki bogaty, y, głęboki granat. No ale u mnie przy dwóch kotach, a zwłaszcza przy Jureczku, bialutkim Jureczku, no to miałabym naprawdę dużo sprzątania. I też tutaj trzysta dolarów przeceny z osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć na pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Usiadłam sobie, bardzo wygodna. Można sobie nawet taki fotel tutaj do kompletu. Dzisiaj jakoś wyjątkowo dużo mają stołów tutaj i krzeseł.
Moja ulubiona sekcja, sekcja z dywanami. Ja w ogóle mam obsesję na punkcie dywanów wełnianych. O, tu mają raz, dwa, trzy, cztery takie biało-czarne. Hmm. O, plus ten, to się chyba nazywa Stockholm. Powiem Wam, że lata, lata temu, kiedy pierwszy raz wprowadzili te dywany do Ikei, bardzo, bardzo taki chciałam i nawet kupiłam. Przywieźliśmy do domu, ten taki wielki rozłożyliśmy w dużym pokoju i słuchajcie, on mi dawał takie oczopląsy, że mówię, no nie, chyba nie możemy zostawić, więc zwróciliśmy. Ale nadal mi się podoba. Może jeśli jest więcej różnych mebli postawionych na ten dywan, to nie dawałby takiego efektu. Dajcie koniecznie znać, jeśli, jeśli mia-, miałyście podobne doświadczenia.
I tutaj z trzystu na dwieście siedemdziesiąt dolarów, y, przecenione. O, mój stół z jadalni.
Mój też.
Dzień dobry. Tak, bardzo dużo krzeseł dzisiaj i foteli i dobre ceny również. Bo często jest jakieś tam jedno pojedyncze krzesło, natomiast dzisiaj na przykład te białe drewniane do jadalni chyba sześć było, także można sobie w dobrej cenie skompletować cały zestaw. Z roku na rok chyba coraz wcześniej Boże Narodzenie wjeżdża do sklepów. Te gwiazdy to chyba taka jedna z najbardziej charakterystycznych ozdób świątecznych właśnie tutaj w Ikei. Tak przynajmniej mi się wydaje.
No bardzo kocham Boże Narodzenie, ale październik to jeszcze nie jest ten czas według mnie. A jak wy myślicie?
A to chyba wszystko taki ukłon w stronę lat siedemdziesiątych. Nie wiem, nie jestem ekspertką, ale tak, jak, takie, tak mi się wydaje. A tutaj nowość, takie lampy w jakby takim plecionym koszyczku wiklinowym. Dosyć ciekawe i, i ciepła dużo wnoszą do pomieszczenia.
Tradycje, tradycje, tradycje. Oczywiście, już jak jestem w Ikei, no to przecież muszę tutaj zjeść coś okropnego. <laughs> Zobaczmy, co dzisiaj mają. Jest, jest dosyć późno, więc e, nie wiem, co jeszcze tutaj się ostało, ale zaraz sobie popatrzymy. Thank you. Dajcie mi znać, czy jak chodzicie do Ikei, to też tak grzeszycie. Ale powiem wam, że kiedyś, nie wiem, czy oni mają teraz dwa rodzaje, czy nie, ale kiedyś te veggie balls były inne. One miały takie kawałeczki jakby marchewki, a kukurydzy, groszku w środku, a te nic nie mają. Zobaczcie, takie są, ja nie wiem, czy to są to same. Powiem wam, że nie mam pojęcia, co w środku jest tych, tych kuleczek. Nie będę dociekała. Dwa razy w roku jak zjem, to nie zaszkodzi.
Tutaj taka troszeczkę bardziej nastrojowa aranżacja. Niesamowite, jak kolory i światło zupełnie zmieniają wystrój wnętrza.
Zobaczcie, jaki fajny pomysł tutaj z tym wieszakiem, e, który można sobie przymontować do stołu. Zobaczcie, taki wieszak tutaj montuje się do stołu i można sobie zawiesić fajne dekoracje na święta. Podoba mi się ten pomysł.
Jeśli tak sobie pomyślę, to chyba najbardziej lubię IKEA właśnie za takie funkcjonalne rozwiązania. I tutaj ta rozsuwana ściana naprawdę bardzo mi się podoba.
Zobaczcie, jaki fajny pomysł, żeby przygotować takie koszyczki właśnie śliczne, jeżeli mamy gości na święta Bożego Narodzenia. Super. Kapcie, szlafrok, jakiś tam notatnik, napój i kartka ręcznie pisana. Byłaby fajna. Super, podoba mi się.
Czy też masz, czy też tak macie, że tutaj w, na tych <laughs> różnych eks-, ekspozycjach sprawdzacie, skąd są ubrania? <laughs> Ja lubię czasami patrzeć właśnie, skąd ubrania. Tutaj nie ma metki do tej sukienki. A tutaj oryginalna szafka z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przyjechała tutaj z U K. Ciekawa jestem, czy ktoś z Was ma jeszcze te takie oryginalne z tamtego okresu meble ikeowskie u siebie w domu. W tych koszach można zawsze znaleźć ciekawe skrawki materiałów, na przykład do zdjęć. Znalazłam mrożone veggie balls, te o których mówiłam wcześniej, więc wzięłam opakowanie i będę rozpracowywała w domu. Może mi się uda takie też zrobić. No i słuchajcie, i to jest właśnie ta magia Ikei. Przyszedł człowiek, czasu stracił, pieniędzy wydał, najadł się jakiś tam ochyctw i jeszcze mu mało, zobaczcie, i jeszcze ją mało, na zakończenie jeszcze musi się dopchać jogurtem mrożonym. No coś okropnego. <laughs> Dużych zakupów tym razem nie poczyniłam, ale kupiłam kilka rzeczy, które no, przede wszystkim przydadzą mi się. Um, kupiłam takie pojemniki. To są no niestety plastikowe pojemniki, ale w takim fajnym kolorze. To jest taki ciepły szary, taki jakby kolor gliny ceramicznej, no coś takiego. I podobają mi się te pojemniczki. Po pierwsze mają dobry rozmiar. I ja sobie je kupiłam do łazienki, żeby posortować różne rzeczy. Tam sobie różne moje olejki powkładam, szczotki i tak dalej. To wszystko będzie fajnie. Ale w ogóle zobaczcie, przez to, że one mają tutaj taką dziurkę, to one świetnie by się również sprawdziły, żeby tutaj schować sobie na przykład jakiś y, y, rozdzielacz do prądu, do kontaktów i tak. I, i tutaj mieć wszystkie te kable, wszystko poukrywane. I tutaj tylko sobie ładnie przez tą dziurkę przeprowadzić jeden kabelek. A to są pojemniki właśnie w ten sposób zamykane. Uważam, uważam, że fajne. One chyba były po, o ile dobrze pamiętam, dziesięć dolarów za pojemnik i chyba dwa dolary za tą przykryweczkę. Także kupiłam te. Kupiłam jeszcze dwie rolki. Ja mam w domu tutaj takie rolki, no takie, nie wiem jak to na-, nazwać, ale takie jakby no <laughs> wieloużytkowe, w tym sensie, że jest taki jakby materiał, na który się to wszystko zbiera.
Może Wam pokażę później. Natomiast to są te takie paski z klejem. I ja generalnie przestałam już te używać dawno, no bo one naprawdę bardzo dużo śmieci generują. Każdy taki pasek później ląduje w śmietniku. No niemniej jednak lubię mieć właśnie w samochodzie na wypadek, kiedy gdzieś idę, muszę się obczyścić i tak dalej, to tak awaryjnie lubię mieć właśnie te roleczki do czyszczenia materiału w samochodzie. Kupiłam taki zestaw dwóch zwykłych, białych, bawełnianych zasłon. One nie były na przecenie, ale potrzebuję właśnie takie zasłony. Ale co było na przecenie? Za to udało nam się znaleźć właśnie ten pałąk do wieszania zasłon i on był tutaj na przecenie za, nie widzę, pięć pięćdziesiąt. Do tego jeszcze a, dokupiłam ym, no, haki, żeby właśnie ten pałąk sobie umocować. I też tak się złożyło, że w tej serii Azyz były i regularna cena trzy dolary, a tutaj było po dwa dolary. No niby żadna oszczędność, jeden dolar, ale przy tak niskiej cenie, no to jest to dosyć y, duża zniżka. I ostatnią rzeczą, jaką kupiłam, to jest, słuchajcie, no dywan. <laughs> Kupiłam dywan i teraz go sobie na razie rozłożyłam tutaj w jadalni i może tutaj zostanie nawet, bo słuchajcie, jest tak cieplutki, taki fajny, bardzo gruby dywan. Nie wiem, czy tutaj widać go w całości. Duży taki a, i jest tak cieplutki, naprawdę cieplutki. On dużo lepiej wygląda tak w rzeczywistości niż tutaj na kamerze. Może z tej strony będzie lepiej wyglądał. Nie byłam przekonana, czy podobają mi się te zakończenia tutaj, te zygzaczki takie żółte, ale to wszystko razem naprawdę fajnie wygląda i takiego ciepła dodaje. I no nie mogłam się oprzeć temu dywanowi, dlatego że to jest sto procent wełny i ten dywan jest gruby, dużo większy od tego, który tutaj mieliśmy wcześniej. Ten wcześniej też był sto procent wełny, a ja uwielbiam wszystkie naturalne materiały i jak tylko mam właśnie szansę kupić, to kupuję ten dywan, tak jak mówię, sto procent wełny, tkany i regularna cena była pięćset dolarów, a ja go kupiłam za dwieście pięćdziesiąt dolarów i w ogóle tego dnia jeszcze mieli dodatkowo piętnaście procent zniżki dla, a, dla członków, ten members, więc no niewiele ponad dwieście dolarów za taki dywan, bardzo duży, uważam. No, naprawdę bym później żałowała, gdybym go nie kupiła.
No więc takie zakupy poczyniłam. O, i jeszcze zapomniałam, dokupiłam sobie tutaj powłoczki na te poduszki, na moje fotele. Takie, y, takie pluszaki. No na zimę będą takie y, fajne, cieplejsze. Druga poducha już oczywiście jest zaakceptowana przez naszego Jureczka. Jurek mówi, że jest bardzo wygodna, że jest bardzo mięciutka i on naprawdę bardzo się cieszy, jest wdzięczny. Czy wy widzicie, czy wy widzicie tutaj um, żółte na jego głowie? I powiem Wam, co się stało. Ja już Wam kiedyś mówiłam, że Jureczek to jest taki straszny przytulasek i on uwielbia całusy. On naprawdę, e, on rozumie, czym są buziaki. I my mamy tutaj takie swoje codzienne rytuały, od, począwszy od samego rana, przez dzień i do wieczora. A no musimy po prostu, no musimy się dostosowywać do potrzeb naszego kota i musimy mu dać to właśnie, czego on potrzebuje. No i ja w ogóle kiedyś Wam chyba spróbuję tutaj nagrać te nasze rytuały, jak my się tutaj <laughs> całujemy. Natomiast słuchajcie, no jak wiecie, ja używam dużo kurkumy w gotowaniu. A w ogóle codziennie w ciągu roku tam używam kurkumę do różnych rzeczy, łącznie z tym moim takim napojem z witaminą C. A teraz jeszcze w okresie jesienno-zimowym, no to w ogóle to zużycie jest zwiększone. Dużo robię, dużo gotuję z dynią, do której właśnie też dodaję, nawet tą zupę, którą ostatnio Wam pokazywałam. No i słuchajcie, no jak ja jem, to siłą rzeczy tam odrobina tej kurkumy po prostu na ustach zostaje, gdzie może być nawet nie bardzo widoczne, ale jak on przychodzi, jak my się całujemy, jak w ten jeden punkcik i on tak główkę wystawia i oczka zamyka, no to słuchajcie, po czasie po prostu to miejsce się zabarwiło mu na żółto. I teraz to jest właśnie jeszcze, jeszcze bardziej intensywne. Więc taka historia. Nasz Jureczek całusek teraz ma plamkę <laughs> żółtą na głowie i no i, <laughs> i teraz już wiecie dlaczego. Więc jak będziecie widzieć to w filmach, to już będziecie wiedzieć, jaka jest tego przyczyna. No dobrze. Dzisiaj już wszystko, słuchajcie. Mam nadzieję, że wyprawa do Ikei tutaj Was zrelaksowała, że może, może jakieś pomysły Was tutaj zainspirowały. Natomiast ja, słuchajcie, biorę te kulki i będę próbowała odtworzyć Przepis będę próbowała zrobić jakieś podobne. Jeżeli udało Wam się może, no bo oni te kulki od lat już mają, więc jeżeli Wam się udało, te pulpeciki warzywne, jeżeli Wam się udało już taką recepturę wypracować i yy, chcecie się podzielić, no to koniecznie dajcie mi znać albo w komentarzach, albo wyślijcie mi e-mail i ja wtedy za Waszą zgodą po prostu mm, ja sama wypróbuję z pewnością, no a jeżeli wyrazicie zgodę, to podzielę się tutaj z naszą piękną e, społecznością, jeśli ktoś również chciałby spróbować. A dzisiaj już Wam bardzo serdecznie dziękuję za wspólnie spędzony czas i ściskam Was bardzo mocno. Jak zawsze dziękuję, że tutaj ze mną jesteście. Słuchajcie, jeśli, o, jeśli nie widziałyście jeszcze filmu, <clears throat> bo zawsze wiem, tutaj mam bardzo duże grono dziewczyn, które e, lubią różne takie zdrowotne rzeczy. Jeśli nie widziałyście mojego poprzedniego filmu o tybetańskiej, tybetańskim eliksirze e, długowieczności, to serdecznie Was zapraszam, e, obejrzyjcie, może sobie zrobicie. Mm, A ja dzisiaj Wam już Was bardzo, bardzo gorąco ściskam i do zobaczenia następnym razem.